Jak włączyć swoje dzieci we wspólnotę parafialną? Myślę, że to jest jak we wszystkim, to znaczy mogę przekazać tylko coś, co dla mnie jest wartością. Czy jakby pierwsze pytanie, pierwsza odpowiedź taka narzucająca się jest taka, że nie włączę dzieci we wspólnotę, która dla mnie nie ma żadnego znaczenia. Natomiast jeśli wspólnota, także wspólnota parafialna, jest dla mnie istotna i ja za nią jestem jakoś współodpowiedzialny, gdzieś jestem w niej w sposób konkretny, jakoś ją buduję, czyli bywam tu albo tam, nie wiem, włączam się w dzieło przykładowo jakieś charytatywne, albo w jakiś, nie wiem, piknik, który parafia organizuje, albo jest wspólnota, która w parafii funkcjonuje i ja odkryłem, że to jest moje i to jest dla mnie ważne, to nie ma cienia wątpliwości, że wciągnę w to także moich najbliższych i dzieci i potrafię je zafascynować tym, że jest jakaś wspólnota, w której dzieją się rzeczy ważne. Ale to dotyczy chyba wszystkiego, to znaczy przekazujemy ostatecznie tylko to, co dla nas samych jest istotne. No, tak mi się wydaje.